Zobaczycie dzisiaj, jak generować zyski z nieruchomości, jak je maksymalizować. Poznacie dzisiaj też Pawła, który maksymalizuje zyski. Co prawda nie z nieruchomości, ale w bardzo atrakcyjnej nieruchomości. Jest fachowcem od marketingu, sprzedaży, jak również generowania atrakcji właśnie w unikalnych nieruchomościach. Jeśli podoba się Tobie, co dla Ciebie nagrywam, to pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał i wcisnąć dzwoneczek po to, aby dostać powiadomienie o następnym odcinku. Często mówię o tym, jak zarobić już w dniu aktu notarialnego. Jest to oczywiście możliwe. Natomiast co zrobić, aby tak zarobić? Mam na swoim koncie kilka, jak nie kilkanaście takich transakcji, gdzie podpisując akt notarialny zakupu jakiejś nieruchomości, już w tym samym dniu sprzedawałem tą nieruchomość z marżą. Jedna z takich transakcji polegała na tym, że podpisałem umowę przedwstępną i uzyskałem pozwolenie na budowę na działce. I kupując tą nieruchomość, już wiedziałem, co na niej wybuduję. Tak robią deweloperzy. Deweloperzy zawsze chcą mieć prawomocne pozwolenie na budowę w dniu zakupu nieruchomości po to, aby angażując pieniądze, ryzyko, byli chociaż w pewnym stopniu zabezpieczeni na wypadek tego, co mogą wybudować, a czego nie mogą wybudować na tej działce. Możesz też zwiększyć wartość nieruchomości od umowy przedwstępnej do umowy sprzedaży, chociażby w taki sposób, że podzielisz jakiś lokal na mniejsze lokale. Możesz też zwiększyć wartość nieruchomości, jeżeli wykreujesz jakiś inny potencjał tej nieruchomości. Ważna jest wizja, czyli perspektywa tego, co może się stać w tej nieruchomości w przyszłości. Oczywiście wizja jest ważna, natomiast niezbędne jest też oszacowanie ryzyk i potencjału możliwości, jakie może wygenerować dana nieruchomość. Zarabiaj tak, aby w dniu aktu notarialnego już mieć możliwość zarobić na danej nieruchomości. Ludzie mówią, że nieruchom- ceny nieruchomości będą spadać, że raty kredytów będą rosnąć. Okej, ale jeśli odpowiednio się zabezpieczysz, to Twoje ryzyko jest minimalne. Zawsze ono występuje, w nieruchomościach również. Możesz inwestować również w złoto, obligacje, albo korporacyjne, albo Skarbu Państwa. Możesz inwestować w udziały, akcje na giełdzie, możesz inwestować w różnego rodzaju inne instrumenty finansowe. Natomiast nieruchomości dają podstawowe poczucie bezpieczeństwa, bo masz namacalny dowód tego aktywa. Jest to prawo materialne, które jest zbywalne, dziedziczne. I ważne jest to, że w prosty sposób jesteś w stanie sprawdzić, czy sprzedający w sposób uczciwy i rzetelny dostarczy Tobie prawo własności do tej nieruchomości. Zatem inwestuj bezpiecznie, tak aby generować zyski już w dniu aktu notarialnego.
Zarabianie na nieruchomościach już w dniu aktu notarialnego dla niejednego może brzmieć jak wygranie w totolotka, ale nie porównujcie drogi do wolności finansowej z życiowym fartem. Tego po prostu możecie się nauczyć, a nie wygrać. A teraz przenosimy się do serca Torunia, dokładnie do Ratusza Staromiejskiego, który jest jednym z najznakomitszych przykładów średniowiecznej architektury mieszczańskiej w środkowej Europie. Za moment poznacie Pawła, który zarządza klubem muzycznym, wykorzystując potencjał historycznego obiektu. To, co dla niektórych jest trudnością, Paweł przekuł w możliwość generowania zysków. To świetny marketingowiec, sprzedawca i oczywiście menadżer. Zobacz, jak funkcjonuje klub w nieruchomości wpisanej na listę UNESCO.
Cześć Paweł.
Cześć Tomku, witam Cię w Heksie.
Cześć, wiesz co? Rewelacyjne wnętrze, super to zaaranżowaliście. Jestem pod wrażeniem.
Super, dziękuję Ci bardzo. Słyszałem, że jeszcze u nas nie byłeś.
Tak, wiesz co, jestem e, pierwszy raz tutaj i naprawdę jestem pod głębokim wrażeniem, jak odkryliście potencjał tego miejsca.
Super. Pozwolisz, że Cię oprowadzę.
Chętnie. Korzystnie bardzo wygląda to oświetlenie tutaj. Powiedzcie, jaką technologię tutaj zastosowaliście?
W lokalu mamy około czterystu żarówek, e, które są klasycznymi żarówkami żarowymi. E, one wszystkie są na ściemniaczu, są połączone ze sobą w kilku różnych strefach. E, każda strefa jest osobno sterowana.
Mhm.
W ten sposób możemy dobrać oświetlenie do konkretnego miejsca, sprecyzowane. Jeżeli trzeba jakieś miejsce doświetlić, możemy zrobić jaśniej. Jeżeli musi być troszkę bardziej klimatycznie, ściemniamy i wszystko gra.
Okej. Super. W tych metalowych listwach rozumiem, że kable puściliście.
Tak, tak. Wykorzystaliśmy metalowe profile. W środku są kable, żarówki są połączone szeregowo, jeżeli kogoś by interesowały takie kwestie bardziej, bardziej techniczne.
Techniczne aspekty.
E, tak.
Znakomicie. Super, wiesz co, mega mi się podoba to, że połączyliście właśnie zieleń, że połączyliście metal i drewno. To jest takie nowoczesne wple- wplecenie elementów technologicznych do starego budynku. Bardzo mi się to podoba. A powiedz, ile tutaj w ogóle jest powierzchni?
Posiadamy razem z zapleczem e, około czterystu metrów kwadratowych, czyli jak na centrum miasta to jest bardzo duża powierzchnia.
Bardzo dużo, zgadza się. Ile osób tutaj może w klubie muzycznym spędzać czas?
Dla komfortu naszych gości do lokalu wpuszczamy tyle osób, ile mamy miejsc siedzących. Jest to około dwieście miejsc, tak żeby każdy czuł się po prostu komfortowo, był dopieszczony, nie przepychał się, żeby było miejsce do potańczenia, żeby, był, żeby nie było kolejek przy barze.
dwieście miejsc, super.
Mhm. Wszystko dla komfortu naszych gości.
No tak, bo stanie przy kolejce ma swoje plusy i minusy. <laughs> Można zawsze kogoś poznać, ale też trzeba się przeciskać, także zg- <laughs>
To jest, można powiedzieć, że to jest ważna, ważny aspekt takiego nocnego życia, aczkolwiek no, na pewno nikt nie lubi, jeżeli to trwa za długo.
Tak. Zdecydowanie, zdecydowanie. A powiedz, Paweł, co się składa na takie czterysta metrów kwadratowych w lokalu gastronomicznym? Mamy tą salę, mamy salę taneczną, mamy bar yy, i tak patrzę, że tutaj no gdzieś, nie wiem, no sto do stu pięćdziesięciu metrów może jest? Jak, jak to wygląda?
Mamy specyficzny układ pomieszczenia. To nie jest taki kwadrat, tylko bardziej prostokąt, wydłużony jest mocno.
Mhm.
Dużą część powierzchni zajmują rzeczy typu szatnia, typu zaplecze całe techniczne, tak, na którym pracują kelnerki, barmani, to czego nie widać, co jest przygotowywane do wydania.
Mhm. Tak.
Magazyn alkoholi, samo wejście, schody do naszej piwnicy też zajmują dużą przestrzeń. Na to nikt nie zwraca uwagi.
Tak, tak, tak.
Wchodząc do lokalu widzimy parkiet, widzimy lożę, widzimy tutaj tą część chillową, w której obecnie się znajdujemy.
Tak. Tak.
No na pewno są to jeszcze toalety, jest to kantorek sprzątaczki. To, to wszystko, wszystko do siebie składa się, że, że taki metraż wychodzi nam.
Mhm. Mhm. No tak, tak, tak. Czyli e, od strony zaplecza mamy i e, tą przestrzeń e, dla kelnerek, e, dla produkcji e, jedzenia czy napoi, e, jak również zaplecze e, dla muzyki, tak? No bo D J też ma swoją przestrzeń, która jest potrzebna. Koncerty jak gracie, no to też jest potrzebna pod tą przestrzeń.
Przestrzeń, którą D J-e potrzebują, to jest w zasadzie D J-ka.
Mhm.
Całe, całe wyposażenie, cały sprzęt, jaki posiadamy, jest tak dostosowany, żeby zajmował jak najmniej miejsca, żeby to, to po prostu skupić w jednym miejscu. I tak naprawdę wszystko, co potrzebujemy, żeby nawet zrobić w tym momencie jakiś występ. Często mamy występy instrumentalistów albo wokalistów. Wszystko mamy na miejscu, wystarczy wyjąć z odpowiedniej szuflady mikrofon, który już jest gotowy od razu do użytku. Jedyną rzeczą, którą tak naprawdę czasami stosujemy, kiedy są, kiedy potrzebujemy scenę, to jest taki podest.
Zabieramy w ten sposób odrobinę parkietu w tym momencie, ale artysta ma, ma swoją przestrzeń i, i jest dobrze widoczny w tym momencie.
Mhm. Schodest, podest rozumiem, e, składany, rozkładany, tak? Czyli po, po...
Tak, tak, tak. On jest magazynowany w kolejnym pomieszczeniu, o którym prędzej nie powiedziałem, czyli, czyli naszym składziku, no właśnie tego typu rzeczy. Jakieś dodatkowe kolumny, narzędzia, e, rzeczy, które, które stosujemy na co dzień, e, do jakichś tam drobnych napraw.
No tak. No tak.
E, tam znajdują się właśnie takie, tak, to jest takie techniczne pomieszczenie właśnie.
Okej. A jeśli mowa o kolumnach i o muzyce, to powiedz, na czym polega rozprowadzenie nagłośnienia w takim lokalu, tak od strony technicznej?
Żeby odpowiedzieć Ci na to pytanie, zapraszam Cię na parkiet, czyli do serca naszego lokalu.
Okej, idziemy.
I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. The memories spark and motivate.
Jesteśmy na parkiecie. Powiedz mi, co dokładnie chciałbyś wiedzieć.
Wiesz co, no interesuje mnie, jak rozplanowaliście tutaj nagłośnienie, bo z tego, co planowałem teraz, aby w domu zamontować dobre nagłośnienie, no to długość kabla ma znaczenie, rozmieszczenie głośnika ma znaczenie, a w takim miejscu, gdzie prawdopodobnie jest echo, jest pogłos, no bo tutaj jest sto metrów na tej sali mamy. No to jak, jak to rozplanowaliście, jak to zaprojektowaliście?
Mamy zaprojektowane to w taki sposób, że lokal podzielony jest na dwie strefy audio. Tutaj, gdzie się znajdujemy teraz na parkiecie, jest nagłośnienie typowo takie parkietowe, mocniejsze, które, które jest wystarczające do tego, żeby ci ludzie czuli muzykę, bo nie, nie wystarczy słyszeć, trzeba czuć, w szczególności, yy, w szczególności basy, one muszą tak chodzić, żeby tą muzykę było czuć i to jest, o to, o to w tym wszystkim chodzi.
Tak, tak, tak. Te basy, żeby... Tak.
Druga strefa to jest strefa w tamtej strefie chillowej, w której siedzieliśmy. Yy, tam znajdują się głośniki, które mają ustawione odpowiednie przesunięcie czasowe, dzięki czemu przechodząc między jedną strefą a drugą nie, nie dostrzegamy takich różnic.
Mhm.
Tutaj od, od miejsca, gdzie stoimy, do miejsca, w którym siedzieliśmy przed chwilą, e, dzieli nas jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów. Na takiej odległości już ten, już ten sygnał inaczej dochodzi i słyszymy takie przesunięcia, takie jakby echo, odbicie tej muzyki.
Mhm.
Żeby, żeby to wyeliminować, ustawia się odpowiednie opóźnienia czasowe, przechodząc jest płynnie. Do tego, e, do tego mm, sprzęt, nagłośnienie w tamtej części jest już odpowiednio słabszy. Są małe satelitki, które po prostu mają delikatnie grać w tle, tak żeby, żeby stanowiło to fajne tło do, do rozmów, do spędzania czasu, ale nie, nie kłuło w uszy i, i, i nie, nie przeszkadzało w tym.
Mhm. Mhm. Super. Paweł, nie byłbym sobą, gdybym nie wprosił się na D J-kę. Pozwolisz? No to idziemy.
Jasne, oczywiście, zapraszamy.
Nigdy nie byłem w takim miejscu jeszcze, a każdy chłopak marzy o tym, aby kiedyś zrobić coś w stylu D J-ki.
Masz ochotę pobawić się w D J-a?
No pewnie. Pokaż, jak to działa. To tak dziwnie zabrzmi, ale jak to się robi, żeby pokazać taki efekt, efekt, nazwijmy to, klubu muzycznego.
Za sekundę pobawimy się w D J-a, poskreczujemy trochę, ale tak, na początek opowiem, o co chodzi z tym całym sprzętem. To jest tak naprawdę masa sprzętu, która jest połączona ze sobą.
Tak. Tu jest jedna konsola, tutaj są jakieś guziki. Opisz, proszę.
Tak, tak. Na środku mamy mikser, tak, na którym, miks, na, w którym miksują się sygnały audio, tak, z, z dwóch playerów.
Mhm.
To są playery, generalnie odtwarza się na nich muzykę. W tych czasach y, D J-e dodatkowo korzystają z komputerów, które ułatwiają całą koordynację tego wszystkiego.
Mhm.
Nie jest to tak, jak wszyscy się czasami śmieją, że D J ma komputer, to znaczy, że gra z Winampa. Nie, to nie o to chodzi, nie o to chodzi. Aczkolwiek i tak to faktycznie ułatwia im trochę pracę. Kolejna część sprzętu. Tutaj mamy pady do sterowania światłami oraz, oraz zadymieniem lokalu.
Aha, czyli tak jak muzyka, tak światła, tak się dostosowują.
Dostosowujemy tak. W tym momencie mamy włączony taki tryb, który działa przed imprezą, delikatnie coś sobie tak świeci w tle. Na imprezie wiadomo, jak zbiorą się już ludzie przed, przed D J-ką na parkiecie, te światła muszą być intensywniejsze, muszą chodzić szybciej, to też jest zależne od tego, jaka muzyka aktualnie gra.
Mhm. Mhm. Mhm.
D J wtedy dobiera sobie pod to konkretne światła, żeby jak najlepiej odzwierciedlić klimat tej imprezy, żeby ludzie oprócz tego, że fajnie wszystko słyszą, że jest fajny bas, który dodaje takie, takiego, takiego kopa temu wszystkiemu, to jeszcze mieli fajne wrażenia wizualne, więc po to właśnie jest, jest, są te pady.
Mhm.
Komputer, czyli całe centrum sterowania, tak? Zarówno oświetlenie, jak i nagłośnienie, też wszystko przechodzi przez komputer, przez odpowiednie programy. Tak samo ekran, który jest za nami, wyświetla wizualizację. To wszystko jest z komputera.
Mhm.
Kolejne kwestie to są rzeczy, których nie widać tutaj u góry, one, one są schowane w rakach na dole. Raki to dla osób, które może nie wiedzą, to są po prostu takie skrzynki zabezpieczające sprzęt.
Mhm. Mhm.
Są wzmacniacze, jest procesor, jest sterowanie światłami, no i już cała pucha komputera tak naprawdę.
Mhm. Brzmi to bardzo fachowo. Widzę też, że obserwuje nas kilka, e, kilka oczy kamer. E, ile tutaj jest e, e, kamer i jaki tutaj macie monitoring?
W całym lokalu mamy dwadzieścia dwie kamery, e, które usytuowane są w miejscach, które mają największe znaczenie dla nas, w miejscach, gdzie najwięcej się dzieje. Tak? To ma, to ma stanowić w jakiś sposób takie zabezpieczenie później w razie czego, jeżeli coś by się stało.
Mhm.
Czyli takie miejsce newralgiczne, e, parkiet, e, Bar, wejście do lokalu, osoby, które wychodzą z lokalu, to jest wszystko nagrane, tak? Jeżeli ktoś coś tutaj zrobi, coś czego nie powinien, łatwo możemy później taką osobę namierzyć właśnie chociażby, żeby dokładnie sprawdzić na kamerze na wyjściu, jak, jak ona wyglądała. Takie rzeczy zdarzają się sporadycznie, praktycznie wcale, aczkolwiek lepiej być przygotowanym oczywiście na różne tego typu sytuacje.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Tak. Zastanawia jeszcze często mnie, Paweł, aspekt wentylacji. Jak tutaj rozwiązaliście sprawę wentylacji, klimatyzacji, no bo to w tego typu lokalach jest bardzo ważne, żeby ta wymiana powietrza była odpowiednio wydajna.
I to jest ciekawa historia, ponieważ wynajmując piwnicę w ratuszu staromiejskim, w budynku muzealnym klasy zero, który jest wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO, to nie jest łatwa sprawa. Mhm. Więc przede wszystkim wykorzysta- wy- wykorzystujemy to, co możemy. Całe szczęście na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy, kiedy ta piwnica została przystosowana do prowadzenia działalności, została też zamontowana, został zamontowany system wentylacji, który my po prostu przerobiliśmy.
Mhm.
Już gotowe szyby wentylacyjne, one zostały troszeczkę przerobione, został wsadzony nowy sprzęt do środka, nowy silnik, żeby to funkcjonowało tak jak powinno.
Mhm.
I to nam dało bardzo dużo. Oprócz tego mamy system klimatyzacji zamontowany, z którym musieliśmy się trochę napracować z racji tego, że to jest właśnie zabytek tak istotny. Wiązała się z tym też cała, cała tak naprawdę historia i, i trochę to potrwało, zanim to udało się zrobić, aczkolwiek no, na chwilę obecną jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, tak? Proces taki, jeżeli Cię to interesuje, wygląda w sposób następujący. Przede wszystkim trzeba mieć pozwolenie, e, pozwolenie konserwatora na to.
Tak, właśnie.
Najpierw firma, która ma to projektować, e, która ma to stworzyć, e, zamontować cały system klimatyzacji, musi stworzyć odpowiedni projekt.
Projekt.
Na, na podstawie, na podstawie rysunków technicznych udostępnionych tutaj przez, przez, przez dyrektora ratusza.
Mhm. Tak.
I na tym projekcie trzeba zrobić wszystko dokładnie tak, jak w rzeczywistości będzie funkcjonowało. Wtedy z tym, w tym, z tym zapoznaje się konserwator, który musi wyrazić zgodę.
Mhm.
Jeżeli konserwator wyrazi zgodę, e, cały wniosek idzie do dyrekcji, e, w naszym przypadku muzeum, czyli ratusza staromiejskiego. I tak w taki sposób dostaliśmy też ostateczną decyzję.
Mhm.
Nie było, nie było to łatwe, to nie jest tak jak, jak zamontowanie klimatyzacji w domu, że po prostu, tym bardziej w, w jakimś nowym budownictwie.
Tak. Tak, tak, tak.
To nie jest łatwa sprawa, aczkolwiek się udało i jest nawet korzyść dla nas, bo my mamy chłodniej, a i jest korzyść dla muzeum.
Tak.
To też jest ciekawa historia, bo w pewnym miejscu oni mają dzięki temu cieplej, co jest dla nich plusem.
Mhm. Aha. <laughs>
E, agregaty od naszej klimatyzacji znajdują się w pomieszczeniu, które w pomieszczeniu, to już wyda się śmieszne na pewno części osób, że agregaty od, wentyl, od klimatyzacji są w pomieszczeniu. No tak, niestety tutaj mamy ograniczenia tego typu, że nie da się tego na dach prze, przeciągnąć, ani też nigdzie na zewnątrz za bardzo.
Mhm. Tak, tak, tak.
Muzeum nie jest skłonne, żeby trzy duże agregaty od klimatyzacji stały sobie i, i troszeczkę psuły widok osobom, które zwiedzają.
Tak.
E, więc, więc to znajduje się w pomieszczeniu i w tym pomieszczeniu, to pomieszczenie znajduje się pod dziedzińcem ratusza. Tam jest, było zawsze bardzo wilgotno z racji tego, że, że gdzieś musi być po prostu gdzieś zabezpieczenie, ten strop przecieka i tam przeciekało, to pomieszczenie było zawsze mokre, zawsze wilgotne.
Mhm. Mhm.
W tym momencie, gdzie mamy tam agregaty od klimatyzacji, osuszamy im pomieszczenie za darmo tak naprawdę, a generalnie to jeszcze płacimy, bo wynajmujemy lokal, także no.
Osuszacie to. Co za... <laughs>
I my mamy z tego wszystkiego korzyść i też muzeum ma korzyść.
Co za obu, obustron, obustronna korzyść. A więc e, z tego, co usłyszeliśmy, jak e, chcecie przeprowadzić e, proces wymiany powietrza na zewnątrz, wewnątrz, wewnątrz, na zewnątrz, to poza decyzjami takimi konserwatorskimi, architektonicznymi, musicie jeszcze uzyskać dodatkową zgodę dyrektora ratuszu. Jest to ponadstandardowa e, zgoda, natomiast w takim miejscu, w takim klimacie obostrzenia są zrozumiałe, no bo jest to e, zabytek klasy zero. To co, przejdźmy do tego skreczowania pewnie. Aż zapnę guzik, wiesz, Paweł, żeby tak dosta- yy, dodać tutaj dostojności tej sytuacji. <laughs>
Sprawdzimy, czy nadasz się na D J-a. Na pewno widziałeś nieraz, jak to się robi.
Tak.
Zrobimy troszeczkę głośniej muzykę i możesz brać się do dzieła.
Dobra. Okej. Lewa, prawa, czy to nie ma znaczenia?
Dowolnie.
Tak, w jedną i w drugą stronę działa.
Tak, tak. No, nieźle ci poszło. Może jeszcze na imprezę cię nie, nie zaproszę w formie D J-a, ale myślę, dwie, trzy lekcje byś podpatrzył, jakoś by to poszło.
Okej, super. To dzięki bardzo, Paweł.
Dziękuję ci również za zaproszenie.
Dzięki.
No to się nam Tomasz Laskowski rozkręcił. Dobrze, że na nagrania pojechał autem, bo jeszcze by został do wieczora lub do rana. A pamiętajcie, że odcinki remontowych rewolucji nagrywamy dla Was w piątki, czyli dzień tygodnia, który sprzyja klubowym szaleństwom. Do zobaczenia już za tydzień.